Zbliżamy się powoli do granicy Andaluzji z Estremadurą. Na razie nie widzimy jeszcze żadnego miejsca, gdzie sprawdzają, żadnych bramek, ale naprawdę jesteśmy dosłownie dwa kilometry od, od e, granicy. Jeżeli nas nie przepuszczą, jeżeli nasz powód typu wracamy do Polski nie będzie w porządku, no to no będziemy tutaj musieli w Andaluzji jeszcze pobyć z tydzień, no może nie cały, parę dni, no ale później jeszcze czeka nas Castilla i Leon i tam też jest jeszcze faza druga, także przed nami jest trudny fragment. Zobaczymy, jak się przejeżdża granicę prowincji o różnych stopniach zaawansowania fazy.
Lisy w Edenie, odcinek dwudziesty siódmy. Jak się jeździ po Hiszpanii.
To jest granica. Jak można przeczytać tutaj na znaku, proszę bardzo, Ekstremadura, prowincja Badajoz. Nic nie było.
Na razie nic nie było.
Na razie nic nie było, czy to znaczy, no ale zakładam, że to byłoby na granicy, a nie tak, że nas puszczają, potem wszyscy się rozbiegają na boki i nikogo nie złapali. No ale jeszcze oczywiście ręka na pulsie jest. Póki co, póki co jest nieźle.
Ręka na kierownicy jeszcze jest.
Ręka na, na pulsie, tak będę jechał. <laughs> Dobra, nie jest źle. Zobaczymy, co się będzie działo dalej. Ze słonecznej i gorącej Andaluzji przenieśliśmy się do Estremadury i od razu zrobiło się wietrznie i pochmurno.
Pochmurno, ale to nie znaczy, że zimno. Chociaż podobno na północy Hiszpanii niestety wieje i pada. No, zostaliśmy wystraszeni pogodą. Mam nadzieję, że jak już tam dotrzemy, to jednak okaże się, że aż tak źle nie jest.
Zanim jeszcze wyjechaliśmy z Andaluzji, zrobiliśmy sobie taki krótki postój, żeby trochę odsapnąć i pożegnać się z tą Andaluzją. Znaleźliśmy zupełnie przypadkowo właściwie, bo to...
Jak to u nas bywa zwykle.
Tak, jakieś jezioro, pojechaliśmy nad to jezioro i się okazało, że jest przepięknie, że była fantastyczna pogoda. Miejsce takie trochę dzikie, na fajne spacery, na rowery.
<laughs> Przy miasteczku El Ronquillo. Miasteczko, wioska, no takie niewielkie miejsce.
Woda w jeziorze była o wiele cieplejsza niż w morzu, no pewnie łatwiej się nagrzewa. Pływaliśmy, nawet się troszeczkę tak ponudyzowaliśmy, <laughs> bo nie było nikogo, więc postanowiliśmy, że wejdziemy do wody sobie bez niczego, że poopalamy się bez niczego i to było naprawdę fajne, uwalniające i takie, jakieś takie eden, edeniczne.
Edeniczne. No, zrobiliśmy sobie dwa takie dni odseparowania od świata praktycznie totalnego. Było przemiło. Ja polecam tą miejscówkę, ponieważ myślę, że to nie jest takie miejsce turystyczne, E, aczkolwiek trochę tubylców tam przyjeżdżało, to znaczy ludzi z e, takich okolicznych miasteczek, ale wystarczyło przejść naprawdę tylko kawałek z drugiej strony jeziora, bardzo blisko parkingu, na którym staliśmy. I od razu byliśmy sami, była cisza, nie było ludzi, nie było nawet kajaków żadnych, więc faktycznie mogliśmy poczuć się mocno swobodnie.
Jezioro było otoczone takimi górami, nie za dużymi, więc też bardzo fajne, bo takie dodawało to takiej pewnej intymności.
<laughs>
Teraz znajdujemy się obok miasta Merida, które jest podobno wpisane na listę dziedzictwa UNESCO, natomiast my do tego miasta nie pojedziemy, bo w mieście się czujemy źle. Poza tym mamy psa, który też w tym mieście nie będzie miał gdzie chodzić, także odpuszczamy niestety Meridę i jedziemy dalej w stronę Galicji. Dzisiaj też nas czeka przekraczanie kolejnej prowincji, granicy kolejnych prowincji. No mamy nadzieję, że tym razem uda się tak jak poprzednio, czyli właściwie bez problemu. A nasz nocleg dzisiaj również był nad jeziorkiem. To jest bardziej miejskie jeziorko.
Dojechaliśmy w kolejną miejscówkę. Kuba tutaj już zaczyna pionizację naszego samochodu, żeby można było się kąpać, żeby woda dobrze zlatywała, ale zobaczcie, jak to jest pięknie. Jesteśmy tuż po zachodzie słońca, jest godzina dwudziesta druga. Cisza, spokój, samotność. I magia też jest nad tymi górami. Tam, tam, tam. No a jutro już dojedziemy do Galicji. Obiecujemy to sobie, obiecujemy to też wam. Dzień dobry. Ktoś tutaj się obudził. <laughs> A kierowcy już nie ma.
Kierowca tutaj jest. Zawsze najtrudniejsze zadanie to jest wypoziomowanie samochodu w momencie, kiedy nie mamy najazdów, bo jak chcemy się umyć, to musimy mieć tak, żeby albo było poziomo, albo tył trochę niżej, to wtedy nam spływa, a jak jest przód wyżej, przód niżej, to wtedy nam nie spływa i jest niedobrze. Woda.
Ja mam lepsze zadanie, bo zwykle wychodzę i patrzę, czy mi się podoba i czy zostajemy.
Jak jest, jaka jest opinia dzisiaj twoja?
Opinia jest taka, że jest pięknie.
Chodź, kochanie. Chodź, puścimy cię na trawkę. <laughs> A szelki.
Nie no, szelki trzeba zdjąć, no, żeby wolność była.
Nasze szelki zdejmujemy.
No i mamy, wow!
Mamy stromość.
<laughs> Mamy fajne zejście nawet na to jeziorko. Całkiem przyjemne, może rano się...
Wykąpiemy.
Jeżeli można, bo to może być jakaś woda, ale...
Wiesz co, wygląda na dość czysto. Ja bym zeszła, ale hipo niech może nie schodzi.
Próbujemy. O mamo. W klapeczkach to tak mało profesjonalnie raczej. To zejście odbywamy. Wow, czekaj.
Musisz chyba po hippie tutaj przejść.
Czekaj. Jak to po hippie? Au! Jakiś oset. Albo co? Cześć hippie. Ojejku, co się dzieje? Chyba eksploracja.
Separacja.
Oj! Kurczę, jaki w ogóle klimacik tam jest.
Tutaj romantycznie.
No już, już.
Nie możemy jej zostawić.
Rozbitek tam. Ale patrz, weszła na skałkę. <gasps> Ale wyczyn.
Nie możemy jej zostawić.
Wow. Tu chyba przyjeżdżają, mi się wydaje, ludzie na schadzeczki. O.
O.
Akuracik.
Zapraszam na najlepszą kawę w naturze. Razem z lisami. My najpierw kawa, bo to nam bardzo dobrze robi o poranku, a potem wybieramy się na krótki spacer prawym brzegiem jeziora, bo podobno jest tutaj szlak wyznaczony, więc sprawdzimy, zobaczymy. Jeden lis pije kawę zwykłą, jeden zbożową, więc dla każdego coś dobrego.
Estremadura okazała się raczej mało problematyczna. Wjechaliśmy, przejechaliśmy, nocowaliśmy nawet, wszystko było w porządku. A teraz zbliżamy się do granicy z Castilla i León. To jest region, który niecały jest w fazie trzeciej. Niektóre jego prowincje są w fazie drugiej. Przede wszystkim dwie prowincje, przez które będziemy przejeżdżać, więc tutaj już podejrzewamy, że może być większy problem na granicy z tymi prowincjami, no ale równocześnie też jedziemy w kierunku Polski. Nie do końca do niej wracamy, no ale jedziemy do Polski, tak będziemy mówić. I mamy nadzieję, że po prostu nas przepuszczą. Parę minut i jesteśmy na granicy.
Na razie nic nie ma, no. Wygląda nieźle, ale to dopiero początek. Mamy nadzieję, że nie będzie żadnych patroli. Jak nie będzie, to jesteśmy na dobrej drodze do Galicji i potem to już pięknie, pięknie, pięknie. Zakładamy te maseczki przed każdą granicą prowincji. E, z uwagi na to, że nie wiemy, czy są jakieś patrole. Jesteśmy w Galicji, żadnego patrolu nie ma, żadnego punktu kontrolnego. Także zaraz znowu zdejmiemy maseczki, no i jedziemy dzisiaj nad ocean. I dzisiaj będziemy nocować w końcu znowu nad oceanem. Od czasów Portugalii, jeszcze przed pandemią, nie byliśmy nad oceanem. Także duża ekscytacja, chyba będzie fajne miejsce, zobaczymy.